Raz, dwa, trzy, jazda! Cały świat należy do nas.
Czekaj. Co ze Szpilą? Temat skończony. To z Siwym, że ma nieuregulowane. Ja nie mówię, że on wisi Siwemu 8 koła, tylko ma po prostu nieuregulowane, kurwa. On o tym ode mnie dobrze słyszał rok temu, prawie rok temu, w listopadzie jeszcze, jak byłem na tej konferencji. Już mu zwracałem uwagę, tak normalnie, po koleżeńsku. A tutaj to na konferencji, co mu powiedziałem, też było po koleżeńsku, tylko powiedziałem, spytałem się go, już nie to, żeby kurwa uregulował sprawę, tylko dlaczego nie zadzwonił. Miał zadzwonić do Siwego, Siwy dalej oczekuje tak. Ale nawet nie wspomniałem o tej drugiej sprawie związanej ze Szpilką, o tej kurwa dosyć brzydkiej, takiej chamskiej kurwa, nawet nie wspomniałem, nie chcę nawet o tym gadać. Chuj, on nie jest taki ważny. Co myślicie, że to kurwa ten? Szpilka? Jest czy to jest Szpilka? Co mi się tutaj wpisał? Bo pisze Artur Szpilka, pisze. Artur Szpilka pisze. Jest jego chyba twarz. I pisze, witam największego łysego geja. Au. Nie wiemy, czy to Artur Szpilka, czy ktoś się udaje z Artura Szpilkę bez kurwa ten. A jeżeli Szpila, jeżeli to jesteś ty, to wyjdź stąd fucking kurwa, nie chcę ci tutaj fucking, nie chcę cię znać. Ta, zadzwoń do Siwego, ureguluj sprawę i kurwa, wtedy możemy zacząć, mogę ci zacząć wysłuchiwać, co masz. Rozgrzeszenie mi zrobisz. Ja tobie zrobię rozgrzeszenie. Ty się będziesz spowiadał mnie. Ta, Toni, co pisze? Mordy, sprawdźcie, czy ten kurwa, ten co się tu wpisuje pod Arturem Szpilką, czy to jest Szpilka, czy to ktoś jest inny. Bo jeżeli to jest Szpilka i on ma ochotę ze mną porozmawiać teraz, to tylko przy świadkach, przy was, tutaj, spoko. Jeżeli to jest Szpilka, to jest Szpilka, ale wy sprawdźcie, że to jest Szpilka, to ja mogę z nim porozmawiać tutaj. Arturku, ja ci mogę zrobić, kurwa, przysługę i kurwa kilka słów z tobą przemienić. Ale nie wiem, czy ty chcesz do końca. Lepiej, żebyś mi zadzwonił na kurwa, na komórkę albo na mamusi telefon, bo komórka, kurwa, to ci mówię, słaby sygnał. Czekajcie, muszę jeszcze raz do Bobasu zadzwonić. No ale dobra, na razie nikogo nie blokujemy, kurwa. Zatrute mózgi, zatrute mózgi. Ja nie mówię tutaj o tym gościu, który się uważa za Szpilkę i kurwa, czy się uważa za Szpilkę, czy to jest Szpilka, bo wiem, że Szpileczka wchodzi ten. Ty, a Arturku, jeżeli to jesteś ty, nie? Arturku, Oprócz tego, że masz fajne imię, ty, pamiętasz, jak ktoś tam, kurwa, się prułeś do masy? I on ci tak delikatnie powiedział, żebyś się przestał pruć? I ty tak wycichłeś? Taki się cichutki zrobiłeś? Taki cichutki zrobiłeś? Ja to śledziłem. Z chłopakami żeśmy śledzili. A ty tak, wiesz, zacząłeś najpierw szczekać na niego, że korona, bo wiemy, że kurwa fucking pałysa frajer, kurwa, nie? Sprzedał, kurwa, wszystkich, kurwa, masa jebany, kurwa. To jest frajer. Ale ty zacząłeś na niego szczekać, kurwa, to tamto, to kurwa, to tak jak ty szczekałeś, kurwa, do mnie, na ty, zaszczekaj tak do siwego, zadzwoń do siwego, zadzwoń, kurwa, ureguluj to, kurwa, chuj, nie? A nie mi pierdolisz tutaj, ja nie chcę, kurwa, fucking, te, kurwa, siwy mi wisi, kurwa, fucking, dobrą buteleczkę za to, że ten chuj mnie obchodzi, z tobą w ogóle, kurwa, fucking nie mam zamiaru gadać, ale ten. Biniu, czy możesz... <laughs> To szpilka, to nie on szpilka, to nie szpilka, to szpilka. Spoko, bo nie wiem, kurwa, fucking. Jeżeli, szpileczka, jeżeli ty jesteś ty, zadzwoń mi, po głosie cię poznam, zadzwoń mi na ten, na mamusi telefon, okej, zadzwoń mi, albo wiesz co, zrobię ci ten, pójdę ci na rękę, chociaż mam chujowo z sygnałem, ale puść mi SMS-a. No kurwa, ale po SMS-ie ci nie poznam, nie? Bo mógłbyś mnie puścić, dobra, musisz mi zadzwonić na mamusi ten, no, chujowy sygnał dalej, nie? To chujowy sygnał. Ten, zadzwoń mi na mamusi ten, na 5 sekund, na 10 sekund. Zadzwoń mi na mamusiny telefon. Jak ja usłyszę twój głos, a cię rozpoznam, wtedy będziemy kontynuować naszą rozmowę tutaj. Przy wszystkich, przy świadkach. No chyba się tego nie boisz, nie, Arturku? Nie obawiasz się niczego, no kurwa, fucking ten. Tylko bądź grzeczny, czy tu, czy tu, bądź grzeczny, nie ubliżaj. Tak, bo coś, czego ci nie wygarnąłem na tej konferencji, mógłbym ci, kurwa, wygarnąć tutaj przy wszystkich. A nie myślę do końca, jestem pewny, że nie chcesz, nie? A coś innego jeszcze, coś, co nie uregulowałeś, także kurwa, fucking ta. A jeżeli potrzebujesz numer do siwego, to ja ci mogę załatwić. Cześć. 759. Numer do siwego, dobra? 0855. Dobra? Zadzwoń do siwego. No bo kurwa, tylko by wypadało. Siwy fucking się nie domagał żadnej kasy, nic ten. Kurwa, dobra, dał tobie 8 koła za reklamę. Kurwa, tak była umieszczona na twoich plecach ta reklama, że kurwa, nawet kurwa, no fuj, fuj. Sam wiesz, o co chodzi. Nie wiadomo, kurwa, fuck, o co tam chodziło z tą reklamą, nie wiadomo było, co za reklama. A kasę wziąłeś? To.
Tu jest, kurwa, myszki szukam, tu jest myszka. Dobra, idziemy dalej. Myszki szukam, tu jest myszka. Dobra, idziemy dalej. Biniu to szpila. Nie, to nie szpila. To szpila prawdziwy. Arturku, no jeżeli ty, Arturku, jeżeli ty jesteś ty, no to zadzwoń mi na ten domowy, do mamusi, na kurwa ten, na chwilę. Usłyszę twój głos, będziemy pisać dalej. Jeżeli chcesz. Jeżeli chcesz, jeżeli się podłączysz tutaj, kurwa, ten chcesz jakąś rozmowę prowadzić, to zadzwoń mi tu i kurwa będziemy prowadzić rozmowę. Tylko rozmowę będziemy prowadzić tu, przy wszystkich. To szpila, nie szpila. <laughs> Szpila prawdziwy, nie, to nieprawdziwy. Jo, mordy, no kurwa, fucking ty. To nie szpila, szpila. No wiadomo, że to nie szpila, mordy, bo by kurwa nie dzwoni. Artur Szpilka z tego Arturka, co ja znałem, tego wcześniejszego, dawniejszego, tego prawdziwego Orła Białego, którego ja znałem, on by mi zadzwonił, jeżeli to był prawdziwy Szpila, by mi już zadzwonił. Także to nie Szpila. Czekajcie, co to jest. Tak. Jakiś frajer odbyt, kurwa, pisze, że Szpilka udostępnił na Twitterze dowody, że jesteś gejem. Zajebiście. I że ona cię, i że żona cię zostawiła. Zajebiście. Bo cię nakryła z dwoma innymi pedałami. Z dwoma innymi. To znaczy, że moja żona to też pedał. <laughs> Kurwa, debilu z twojej rozbudy. Ty jesteś taki, kurwa, ala polskojęzyczny, że kurwa, fucking już to skończyłem, kurwa, ten. Skończyłem tutaj czytać twoje ten. Kurwa, ta.
Cały świat należy do nas.